Cześć, z tej strony Piotr Kurpiewski. Na co dzień prowadzę studio Nuance, gdzie zajmuję się tworzeniem wizualizacji, wnętrz i grafiki, a dziś wspólnie z portalem cgwisdom przygotowałem dla Was tradycyjnie już kurs ze SketchUpa i V-Raya Next o łazienkach. Łazienki sprawiają najwięcej problemów, jeśli chodzi o wizualizację wnętrz. Ciężko jest zrobić dobry widok w ciasnym, pozbawionym światła słonecznego pomieszczeniu. Zmierzymy się więc z tym wyzwaniem, a przy okazji przygotujemy trzy skrajnie różne aranżacje. Na około czterech metrach kwadratowych poruszę najpierw tematy związane z modelowaniem. Zajmiemy się między innymi kafelkami typu Subway, armaturą łazienkową i naprawdę bardzo zaawansowanymi kształtami misek W C. Rozwieję wszelkie wątpliwości dotyczące kłopotliwego, ale obecnego zawsze w łazience szkła. Pokażę Wam, jak przygotowywać szkło prążkowane, mleczne, lustrzane, ornamentowane, o zmiennej przejrzystości, kolorze i refleksach. Uff. Pokażę też, jak wykorzystywać zaawansowane procedural textures do tworzenia pięknych mozaik, marmurów, cegieł i metali. Na Waszych oczach stworzę trzy złożone środowiska oświetleniowe bez wykorzystania światła słonecznego. Omówię tak zwane lens effects i pokażę Wam, jakie nowe możliwości daje w tym zakresie najnowsza aktualizacja V-Ray Next. A skoro już o nim mowa, to zdradzę Wam także, jak przyspieszać proces renderingu i korzystać z chmury V-Ray Cloud, a potem także, jak przeprowadzić w V-Rayu postprodukcję plików V R I M G. Cały kurs składa się z dwunastu rozdziałów, które zostały ułożone w logiczną całość, z modeli poszczególnych aranżacji w wersjach SketchUp dwa tysiące dziewiętnaście i dwa tysiące szesnaście, rysunków technicznych, na podstawie których powstaje wnętrze, skromnego katalogu tekstur i map niezbędnych dla materiałów V-Ray, zapisanych ustawień do postprodukcji, plików proxy, które są uproszczeniem kilku modeli w scenie trzeciej, no i wizualizacji, również w formacie V R I M G, czyli przed postprodukcją. To wszystko po to, abyście mogli samodzielnie przejść przez ten tutorial. Jeśli więc chciałbyś zacząć robić takie fotorealistyczne wizualizacje, no to nie ma na co czekać. Mam nadzieję, że do usłyszenia.